Dzień dobry, to o czym dziś porozmawiamy?
Dzień dobry, witamy Państwa w naszym kolejnym odcinku Luźnych Rozmów. Dzisiaj chciałabym poruszyć troszeczkę temat y, starych nieruchomości. Często jest tak, że właśnie kupujemy nieruchomości z rynku wtórnego y, i zalewa nas fala szczęścia, chcemy spełnić swoje marzenie, a potem przychodzi rzeczywistość i zaczynają się problemy. Problemy takie jak mamy okazję zobaczyć na zdjęciu, mamy wodę w piwnicy. Wodę w piwnicy, właściwie wodę pod posadzką, bo właściciel tej nieruchomości usunął posadzkę, chcąc pewnie wylać nową i zobaczył kałużę i teraz się zastanawia, co z tym faktem zrobić.
Hmm.
Odpowiedzmy naszym widzom na to pytanie.
Czyli najpierw zalewa nas fala szczęścia, a potem zalewa nas woda.
A potem przychodzi brutalna rzeczywistość. Tak jest, zalewa nas woda.
Yy, Mamy do dyspozycji trzy zdjęcia w tym, w tym, w tym, w tym poście. Ja się chciałem trochę przyczepić do zdjęcia, które pokazuje wyjście na dwór, że tak powiem, bo mamy posadzkę na pierwszym planie, potem mamy drzwi chyba balkonowe, a potem mamy próg, przeszkodę, przez którą trzeba przeskoczyć, żeby się dostać na trawnik, na zewnątrz, na podwórko. I śmiem twierdzić, że
Kogoś, kogoś poniosła fantazja.
tak, tego nie rozumiemy i tutaj nie będziemy nawet udawać, że wiemy, o co chodzi z tym, z tym progiem w drzwiach, ale widać, że posadzka w tym momencie jest mniej więcej na poziomie terenu i jak zostanie skuta, no to już jakby grunt pod tym pomieszczeniem jest ewidentnie poniżej poziomu terenu. Dodatkowo trzeba jeszcze sobie wyobrazić, że ten budynek może stać na przykład na zboczu jakiegoś choćby i niewielkiego pagórka, to jest dosyć częsta sprawa, albo być w zagłębieniu. I teraz cała woda, która spływa, opadowa i tak dalej, i tak dalej, łatwiej jej, że tak powiem, wybić w postaci źródełka pod budynkiem, no właśnie pod posadzki, niż znajdować się gdzieś na podwórku. I to by trochę pokazywało, skąd te kałuże i dlaczego one w ogóle są. Tutaj jest kałuża na posadzce. Na tych innych zdjęciach widać, że jest woda już w tych miejscach, w których posadzka była wykuta. I teraz ja jestem absolutnie przekonany, że w momencie, kiedy ta posadzka jeszcze była, to ona musiała być wilgotna. W ogóle nie ma opcji, bo tutaj nie ma żadnej izolacji. Ta posadzka była cienka, jak nie wiem, z raczej fatalnej jakości materiału, jakiegoś betonu, czy też jastrychu de facto, nawet nie betonu, więc o szczelności w ogóle nie było mowy. I pewnie była popękana, stąd pomysł na to, żeby ją wymienić. A popękana była od parcia wody od spodu, czyli to ciśnienie wody było na tyle duże, że a, a jesteśmy dosyć płytko, a już było na tyle duże, że ta posadzka się po prostu zniszczyła. No i co trzeba zrobić?
Hmm, pewnie wylać nową posadzkę.
Trzeba uszczelnić i wylać nową posadzkę, czyli trzeba zrobić tak zwaną izolację podposadzkową, która to izolacja podposadzkowa będzie miała za zadanie nie wpuścić tej wody, która ma chęć, jak widać, ewidentnie wlewać się od spodu. Literatura fachowa mówi, że nośnym podłożem dla izolacji podposadzkowej jest co najmniej beton o grubości dwudziestu centymetrów, trzydzieści czy tam trzydzieści, trzydzieści siedem, różnie jest nazywany, generalnie chodzi o to samo, w betoniarni będą wiedzieć, o co chodzi. Najlepiej włosiem, wylany. Ja bym prawdopodobnie trochę obniżył jednak grunt tutaj, no bo jak popatrzymy na to zdjęcie z tymi drzwiami wyjściowymi do, na podwórko, no to próg tych drzwi, jak wlejemy grubszą posadzkę, no to drzwi nam się nie otworzą, nie? No to to jest jakby niemożliwe, więc teraz albo przerabiamy wszystko i te drzwi stąd wylatują, albo trzeba obniżyć poziom terenu wewnątrz, czyli trochę jednak podkopać, po to, żeby nam się te dwadzieścia centymetrów betonu zmieściło i prawdopodobnie jeszcze na tym betonie będzie miała być wylana jakaś posadzka typu miksokret dla ułożenia jakichś płytek, nie płytek, no nie wiem jak tam, jak to ma być. Ale dwadzieścia centymetrów betonu plus coś jeszcze musi się zmieścić, a tutaj niewiele pod tymi drzwiami się mieści w tym momencie. No więc trzeba będzie trochę tam sobie wsteczne odliczanie zrobić i ten poziom gruntu wyliczyć, o ile się obniżyć, żeby się to wszystko pod tymi drzwiami zmieściło. No i na tej posadzce, na tej wylewce płycie betonowej de facto dwudziestocentymetrowej trzeba koniecznie zrobić izolację podposadzkową. Koniecznie.
Z czego ją zrobić, tą izolację podposadzkową?
Dwa materiały, tak, dobre pytanie. Dwa materiały, jakby głównie dwa materiały wchodzą w grę. Pierwszy to jest szlam dwuskładnikowy. Drugi rodzaj materiału to jest izolacja też dwuskładnikowa albo jednoskładnikowa, hybrydowa. To są materiały, które mogą być bezpiecznie aplikowane w pomieszczeniach, w których długo czy trwale będą przebywać ludzie.
Dobra, a czy z, żeby ta izolacja podposadzkowa spełniła swoją funkcję, czy warto byłoby pokusić się o odkopanie tego budynku z zewnątrz i zrobienie od nowa pewnie, bo nie wiemy, czy ona tam jest, chociaż widzimy folię kubełkową, no to coś tam może jest, od nowa izolacji pionowej?
Hmm? Tak, z tym, że to można potraktować jako zupełnie osobne zadane, zadanie remontowe. Czyli mamy w zasadzie dwa osobne remonty i to dobrze, nie trzeba ich robić w tym samym czasie i można jakby z budżetem się łatwiej pewnie wyrobić. Pierwsze zadanie to od środka i szczególnie teraz no, rozmawiamy w grudniu, więc w grudniu jest raczej tak chłodnawo, więc pewnie łatwiej będzie zrobić pewne rzeczy w środku, no bo łatwiej ogrzać jednak terytorium wewnątrz i zrobić sobie to wszystko, co, co trzeba zrobić od środka, no to nawet zimą, a potem na wiosnę, jak już temperatury pozwolą i nie będzie lało, faktycznie odkopać te ściany zewnętrzne i wykonać izolację pionową od zewnątrz, ze strony wykopu, jak najbardziej. Czy my żeśmy odpowiedzieli na pytanie naszego szanownego? Tak. Tak, odpowiedzieliśmy na pytanie.
No tak, właściciel już powinien wiedzieć, co z tym fantem zrobić.
Czyli mamy to. Podsumowywując, to są dwa etapy budowy, czy też remontu. Pierwszy to jest od wewnątrz, szczególnie, że idzie zima, więc robiłbym to teraz. I, i wszystkim, którzy na pewno widzą, że mają izolację, jakby braki w izolacji podposadzkowej, no to spokojnie można to zrobić również zimą. Wystarczy po prostu to pomieszczenie w miarę utrzymać w temperaturze jakieś plus pięć, plus siedem. Natomiast to, co na zewnątrz, no to trzeba odkopać, oczyścić te ściany, wykonać nową izolację pionową, naprawić ewentualnie ściany, zagruntować, izolacja pionowa, potem izolacja termiczna i ewentualnie ta folia kubełkowa jako zabezpieczenie mechaniczne i zakopać. Nie? Także tak to wygląda.
Dobra, a z racji tego, że ty tak bardzo ciekawie opowiadasz, to nasunęło mi się pytanie. Może jesteś w stanie powiedzieć nam, czy podpowiedzieć, na co powinni zwrócić uwagę ludzie, którzy przymierzają się do zakupu właśnie różnych budynków starszego typu? No oczywiście jesteśmy w temacie hydroizolacji, więc te wskazówki raczej tego tematu będą dotyczyły, ale może, może coś nam podpowiesz.
Jestem święcie przekonany, że w tym pomieszczeniu musiała być wilgoć. Zresztą tam w jednym ze zdjęć w dalszym planie widać ścianę, która jest aż ciemna od wilgoci. Więc tutaj musiała być wilgoć i ktoś, kto kupował ten budynek, no nie sposób było nie wejść, nie obejrzeć wszystkich pomieszczeń, to wiadomo, to musiało być widoczne. Więc ja zakładam, że jeżeli ktoś jednak postanowił kupić ten dom, no to odpowiednio ta cena była dostosowana do stanu technicznego tego budynku z wiedzą, że tutaj trzeba wykonać izolację. Remont, nowa posadzka, no aż się prosi, żeby to wykonać, prawda? Więc mówiąc krótko, takie budynki trzeba oglądać z kimś, kto się trochę na budownictwie zna, najlepiej z firmą, która będzie prowadziła remont, no bo oni potem będą odpowiadali za te decyzje, które i za te podpowiedzi, które dziś, których dzisiaj udzielają, a następnie wycenić ten remont i próbować negocjować cenę zakupu tak, żeby ten remont dało się sfinansować z niższego kosztu zakupu. I, i tyle. Tak zupełnie na, na marginesie chciałem powiedzieć, że w kursie wideo o wilgotnych ścianach i tynkach dosyć dużo o tym mówię. Właśnie o wilgoci włażącej, że tak powiem, spod spodu, o budynkach bez dna, o izolacjach, o wszystkich rodzajach izolacji, czyli izolacji pionowej, poziomej i podposadzkowej, o ich wzajemnej współpracy. Zahaczamy tam też delikatnie temat obniżania poziomu posadzki, w którejś lekcji trochę o tym mówię. Także no, kurs wideo, gdyby ktoś kupił za sto kilkadziesiąt złotych, czyli jakby w porównaniu do zakupu budynku prawie nic, to można się naprawdę nieźle przygotować i kolejne oględziny, kolejna wizja lokalna przed kupowaniem kolejnego takiego budynku powinna pójść już zdecydowanie łatwiej. No bo tam są po prostu argumenty do znegocjowania ceny ze względu na słabej jakości stan techniczny i izolacji, słabej jakości stan techniczny izolacji takich budynków. A przecież nie mamy tutaj piwnicy sensu stricte, tu jest budynek mniej więcej na poziomie terenu, posadzka na mniej więcej na poziomie terenu. Także kurs wideo serdecznie, serdecznie polecam.
Tak, wiedza, wiedza i jeszcze raz wiedza.
No pewnie, no przecież kurs wideo za sto kilkadziesiąt złotych, za sto trzydzieści parę w tym momencie w sklepie. Może się okazać, że jakieś informacje z tego kursu pozwolą znegocjować cenę o dwadzieścia tysięcy złotych na przykład, nie? No to dwadzieścia tysięcy złotych, a sto trzydzieści parę, no to jest po prostu, jak to w ogóle porównać? To już się nie da porównać. Także wiedza, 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 jeszcze raz wiedza, serdecznie zapraszamy. Kończymy tą przemiłą rozmowę i zabieramy się do nagrywania następnej.
Tak, dziękujemy. Dziękuję.
Dziękujemy.